Dobry wieczór Państwu, witamy w kolejnym odcinku programu Koncert Życzeń.
Dziś imieniny obchodzą Pelagia, Kleopatra, Zygfryda, Dąb, Ścibor, Ścibora, Świecław, Mścisław, Saturnin i Pakosława.
Urodziny obchodzą między innymi Stalin, Hitler, Che, Che Guevara, Lenin i pan Miecio z portierni.
Dzisiejszym solenizantom i jubilantom serdecznie gratulujemy, a oto życzenia, jakie nadeszły do nas w minionym tygodniu.
Najszczersze pozdrowienia dla ratuszowego gońca, który nawet nie sprawdził, czy ktoś jest w domu i ochoczo wrzucił do skrzynki awizo. Oby ci kółko od roweru odpadło, Leniu jeden. Życzenia przesyła kochający petent.
Kochanej teściowej z okazji jej dziewięćdziesiątych dziewiątych urodzin e, płynące z serca życzenia. sto lat życia, najbardziej kolczastych róż i spokojnych snów na łożu madejowym przysyła kochający zięć. Postscriptum. Oby mama nie zapomniała oddać piątaka, którego pożyczyła od Noego, gdy ten budował swoją arkę.
Panu Brunowi K. życzenia samych bombowych dni i wybuchowych imprez za kratami życzą pamiętający studenci Akademii Rolniczej w Krakowie. Postscriptum. Mamy nadzieję, że nie nudzi się to panu i w zakładzie jest miejsce, gdzie można się trochę rozerwać.
Najszczersze życzenia wszelkiej pomyślności dla pracowników pewnego urzędu, którzy dbając o komfort osób niepełnosprawnych na swojej stronie internetowej zamieścili również informacje napisane alfabetem Braille'a. Niewidomi petenci na pewno się ucieszą, gdy je zobaczą.
A już teraz wszystkim solenizantom i jubilatom dedykujemy piosenkę Ona warczy na mnie.
Po krótkiej przerwie muzycznej wracamy do dzisiejszych życzeń.
Telewizyjnej wróżce o imieniu Sybilla, która wywróżyła mi bezdzietne małżeństwo, życzę zarobienia dużych pieniędzy, mogła zakupić najnowszy model kuli jasnowidzącej. Przesyła matka sześciorga dzieci.
Szczere życzenia wszelkiej pomyślności dla pewnej pani blondynki, która w sklepie papierniczym śmiała się z klienta, który chciał kupić zeszyt w kółka, po czym sama poprosiła o globus Krakowa. Życzenia śle tarzająca się do dzisiaj ze śmiechu ekspedientka.
Kolejna nasza słuchaczka chce z kolei życzyć fury cierpliwości swojemu mężowi informatykowi, który całą noc stworzył bardzo ważny program, po czym nad ranem, wycieńczony, zasnął na klawiszu backspace.
Najgorętsze pozdrowienia dla dietetyka, który dla zrzucenia wagi zalecił mojej dziewczynie spacery po trzy kilometry dziennie. Dzięki temu minął tydzień, a gruby kaszalot jest już dwadzieścia jeden kilometrów stąd.
Mo- mojej byłej żonie, która chcąc mi pokazać pomięte sto tysięcy złotych, zaprowadziła mnie do naszego garażu, życzę pomyślności w poszukiwaniu nowego partnera życiowego, a także szczęścia, szczęścia i jeszcze raz szczęścia, bo na Titaniku wszyscy zdrowi byli, tylko im szczęścia brakło.
Gorące podziękowania dla pani seksuolog Seksburgi Siksickiej za rzeczowe i konkretne wyjaśnienie mi męskich problemów psychofizycznych. W szczególności pomocna przydała się teoria, która mówi, że mężczyźni często mają duże ego, bo mają małego.
To już wszystkie życzenia, jakie nadesłaliście do nas w ciągu ostatniego tygodnia, a na koniec dla naszych telewidzów piosenka specjalna.
Dobry wieczór Państwu. Chociebąd, Konstantynopolitańczykiewiczowianin.
I Nabuchodonozor Hohenzollern.
Zapraszamy na wieczorne wydanie wiadomości.
Z kraju. Kancelaria Sejmu R P zapowiedziała, iż w tegorocznym budżecie zarezerwowano znacznie większe środki na bieżącą konserwację wyposażenia sali plenarnej, zwłaszcza elektronicznego sprzętu służącego w czasie głosowań. Jak się nieoficjalnie dowiedzieliśmy, do podjęcia takowego kroku doprowadziło nieumyślne zachowanie posłów, którzy niespecjalnie i całkiem przypadkiem notorycznie mylą się w kolejności wykonywanych czynności, nagminnie podnosząc przycisk i naciskając rękę.
Premier MacGyverem, tak przynajmniej twierdzą niektórzy publicyści. Według przeprowadzonej niedawno ankiety aż dziewięćdziesiąt sześć procent respondentów uważa, iż Donald Tusk nie ma sobie równych w robieniu igły z wideł i wykręcaniu kota do góry ogonem, czym zasłużył sobie na miano gdańskiego cudotwórcy. Wieść gminna niesie, iż w najbliższym czasie premier odbierze Nagrodę Nobla w dziedzinie fizyki. Jeszcze nie wiadomo komu. W tym celu już w czwartek podejmie heroiczną próbę zawrócenia Wisły laską marszałkowską, którą z tej okazji wypożyczyła mu marszałek Ewa Kopacz, pseudonim Premia. Rozpoczęcie planowane jest na godzinę dziesiątą trzydzieści przy ujściu do Zatoki Gdańskiej. Organizatorzy zapowiedzieli, iż w razie złamania laski marszałkowskiej premier będzie zawracać Wisłę Ewą Kopacz.
Wa- Warto również zaznaczyć, że to jeden z wielu sukcesów przedstawicieli naszego rządu. Przypomnijmy, że tydzień temu minister Rostowski, pseudonim Fotoradarro, został oznaczony orderem Osobliwy wśród dziwaków świata. Kapituła doceniła wysiłki pana ministra zmierzające do tego, żeby być jedynym na świecie człowiekiem, który jest zarazem łysy i rozczochrany.
Zostajemy w temacie Nagrody Nobla. Emerytowany górnik z Bączej Kuniny, pan Edward Kilofek, został nominowany do Literackiej Nagrody Nobla dwa tysiące trzynaście. Komisja Noblowska uznała jego wkład w rozszyfrowaniu zawiłych skrótów naukowych i tłumaczeniu ich z polskiego na nasze. Szczególne uznanie komitetu wzbudziło odkodowanie skrótu G M O jako gówno mnie obchodzicie.
Przypomnijmy, że pan Edward, używając gwary górali poznańskich, odczytał również skrót ACTA jako ale ciemne te artysty oraz P K P jako poczekaj, kiedyś przyjedzie.
Ze świata. Grupa niemieckich posłów rozpoczęła gospodarską wizytę w Grecji. Celem wizyty jest spotkanie z władzami tego kraju i rozmowa na temat rozwoju aktywności zawodowej Greków. Przypomnijmy, iż dzięki staraniom Niemiec Grecja otrzymała kolejną transzę pomocy finansowej. Jednak warunkiem jej przekazania jest podniesienie poziomu zatrudnienia wśród obywateli Hellady. W tym celu grecki rząd przygotował specjalny harmonogram prac, a wśród nich najważniejsze znaczenie ma plan regulacji rzeki Krysis poprzez pogłębienie jej dna trzymającej koryta.
Unia Europejska nie przestaje zaskakiwać. Po tym jak eurodeputowani uznali ślimaka winniczka za rybę, marchewkę za owoc, nakazali truskawkom przyjmowanie kształtu owalnego oraz zakazali sprzedawania krzywych bananów i ogórków, teraz wydali dyrektywę nakazującą używania tylko symetrycznych choinek z równomiernie rozłożonymi gałązkami i igłami. Naukowcy twierdzą, że taką choinkę bardzo łatwo da się wyhodować, pod warunkiem, że ma się odpowiedni kod genetyczny. Europarlamentarzyści już nad tym pracują, szczególnie liczą na kilku ze swoich przedstawicieli, którzy poddali ten projekt pod głosowanie, gdyż, jak głoszą plotki, oni problem znają, bo sami urwali się z choinki.
Z regionu. W dniu dzisiejszym w Starym Sączu odbywa się koncert noworoczny z udziałem parlamentarzystów i samorządowców ziemi sądeckiej. Jak przekazali nam organizatorzy, sądeczanie tłumnie zjawili się w Centrum Kultury Sokół, aby obejrzeć popisy polityków. Jednak nieoficjalnie wiadomo, że zainteresowanie koncertem było tak małe, że wszystkie osoby na widowni zostały tu spędzone siłą, a brawa opłacone. W związku, w związku z tym autor scenariusza postanowił popełnić samobójstwo za pomocą strzału z łuku. Strzału z łuku.
Czy jest na sali lekarz? Sensacyjne odkrycie sądeckich studentów. Jak nieoficjalnie się dowiedzieliśmy, mieszkańcy jednego z naszych rodzimych akademików opracowali specjalną formułę leczenia chorób pewnym nowatorskim specyfikiem zwanym wódka z pieprzem. Jak podają naoczni świadkowie, dzięki tej miksturze wyleczono już grypę, anginę, chore zatoki, złamaną nogę, a nawet schizofrenię. Podobno trwają prace nad ulepszeniem specyfiku, który od tej pory mógłby również leczyć alkoholizm.
Teraz zapraszamy na rozmowę dnia. Naszym dzisiejszym gościem jest wiceburmistrz Starego Sącza, pan Kazimierz Gizicki. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór Państwu.
Dziękujemy za rozmowę.
Pan się trochę zasiedział. Czas na prognozę pogody. Synoptycy zapowiadają, iż w najbliższych dniach czeka nas spore ochłodzenie. Innymi słowy, przyjdą takie mrozy, że przymarznie cap do kozy.
To już wszystkie wiadomości, jakie przygotowała dla Was nasza redakcja. Za uwagę dziękuję.
Chocie Bond, Konstantynopolitańczykiewiczowianin.
I Nabuchodonozor Hohenzollern. Dobrej nocy i do usłyszenia.
Dobry wieczór Państwu, witam w kolejnym odcinku teleturnieju Jak to dziadek babci rzepkę zasadził i ciągnął ją z sąsiadem. Na początek oczywiście suchar dnia, a skoro jesteśmy w Starym Sączu, to może coś o Sączu. Na moście, na Popradzie spotykają się stary i nowy Sącz i nowy mówi do starego: stary, jesteś tak stary, ale tak stary, że nawet w nazwie masz stary. No a stary Sącz mówi, wiesz co, ty wcale taki nowiutki nie jesteś, ty popatrz w ogóle na siebie, popatrz na swoje drogi w ogóle, na cały układ komunikacyjny, a nowy Sącz wyciąga mapę i mówi, patrz, jedna droga nowa, druga, trzecia, tu obwodnica, wszystko, no, wszystko jest. I co u góry pisze? Jeden z najnowszych traktów komunikacyjnych w Polsce. A stary Sącz patrzy, no tak u góry pisze, a na dole co pisze? A, data utworzenia tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Dziękuję bardzo, a teraz zapraszam do siebie obie drużyny. Dziś wystąpią drużyna Starzyków i Nowalijek. Brawa oczywiście. Na początek Nowaliki. Gdzieś tu do mnie do środka się próbują pchać. Nie będzie punktów dodatkowych.
E, witam serdecznie, przyjechaliśmy z Nowego Sącza.
Proszę się przedstawić.
Na co dzień jesteśmy dyrektorami, w chwilach wolnych, jak się nudzimy, jesteśmy radnymi w Radzie Miasta. Nuda, nuda, nuda. Ja mam na imię Grzegorz, tu jest kolega Patryk.
Witam serdecznie. Oczywiście, jak widać, jeszcze mamy inne ciekawe zawody.
Dziękuję bardzo. Przeciwnikami drużyny Nowalijek jest drużyna Starzyków. Sacre bleu. Widzę, że to jest taki tradycyjny rajcowski strój starosądecki, tak?
Witamy serdecznie. Ja jestem Mikołaj, to jest Wojciech. Podobnie jak nasi konkurenci, lubimy przebywać na sesjach Starego Sącza. Tyle, że jesteśmy Starego Sącza.
Tak, też sesja Rady Gminy, tylko nie w tym Sączu, tak? No, ale to się nie ma co przejmować. Ja słyszałem, że mieliście jakieś problemy tutaj z dotarciem do nas, tak?
No tak niestety. Nasz samochód popsuł się przed magistratem. Długośmy czekali na stopa, aby dojechać do Sokoła.
A, no tak, no tak, no to są hektary, to są jednak hektary. No ale dotarliście i to jest najważniejsze. Zapraszam na pierwszą rundę kapitanów. Śmiało, śmiało. Oczywiście, witamy się. Mm, zasady oczywiście są wszystkim znane, trzeba puknąć to tylko niezbyt mocno, bo to, tak, to chyba Rurek to robił, także... <clears throat> Dobrze, w takim razie pierwsze pytanie, będą cztery możliwe odpowiedzi. Łyso jest gdy? A, tym razem starsi mieli lepszy refleks, wstydź się. <laughs> Łyso jest ci gdy?
Nie masz włosów.
Gdy nie masz włosów. No niby tak, spójrzmy. Tak, to jedna z najbardziej punktowanych odpowiedzi. Rundę rozpoczynają starzykowie. I teraz powtórzę pytanie dla wicekapitana. Łyso jest ci gdy? Mm, niestety nie ma odpowiedzi.
O, no właśnie. Zwykle był dłuższy, także. Przy pytanie przychodzi na kapitana. Łyso jest ci gdy? Pierwsze podejście było dobre. No. Niestety nie ma odpowiedzi. Druga utrata, przeciwnicy się naradzają. Pytanie wraca do pana. Łyso jest ci gdy? No, bronimy się. Widzę, że już nawet konsultacje są, ale no. Niestety, niestety, niestety. Niepoprawna odpowiedź. Emocje jak na grzybach. To co, przechodzimy do nowalijek. Naradziliście się, wszystko wiecie, to może coś powiecie.
E, tak, tak, naradziliśmy się.
Tak, więc słuchamy.
No, łyso jest mi, gdy muszę nosić czapkę.
Muszę nosić czapkę, sprawdźmy. Tak, to jest dobra odpowiedź. Tą rundę wygrywają nowalijki. Brawo.
Tak.
Brawo powiedziałem.
O.
Mm, sprawdźmy jeszcze, jak pozostałe odpowiedzi. Łyso jest ci gdy? Na trzecim miejscu. Gdy bije mnie mama. A na pierwszym miejscu odpowiedź najwyżej punktowana, gdy nie ma kasy na Wenecję. Tak, zapraszam na drugą rundę, proszę wicekapitanów. Tak, tym razem będą trzy możliwe odpowiedzi. Pytanie brzmi. G M O pozwoli na? Znów refleks po lewej stronie. Pozwoli na?
Modyfikacja żywności.
Modyfikację żywności, sprawdźmy. Tak, to jest dobra odpowiedź, ale nie najwyżej punktowana. Co na to konkurenci? G M O pozwoli na?
No. Utrzymanie świeżości.
Świeżości. Tak, odpowiedź punktowana wyżej. Przechodzimy do nowalijek. Przykro mi. Panie Grzegorzu, panie Grzegorzu, co pan na to powie? G M O pozwoli na?
Mm, będę strzelał, nie wiem.
No ja też właściwie nie wiem, na co to G M O pozwoli. Yy, Ale nasi ankietowani uznali, że to nie jest dobra odpowiedź. Pierwsza utrata. Panie Patryku, co pan na to? Na co pozwoli G M O?
No ja myślę...
To dobrze.
No tak myślę właśnie, że dobrze.
Mhm, mhm.
Um, no ale chyba już nic nie wymyślę, nie wiem.
Gdzie jest mój zegarek? Niestety, druga utrata. Starzykowie się naradzają. Przechodzimy do pana Grzegorza. Jeszcze coś jest szansa wymyśleć. G M O pozwoli na...
Mm, jak mówił klasyk, ja też myślę, ale nic z tego.
Ale wcale nie lepiej. Trudno. Trzecia utrata. Przechodzimy do starzyków. Narada ukończona. Ja przypomnę pytanie. G M O pozwoli na...
Lepszy wzrost roślinności.
Lepszy wzrost roślinności. Nie, no co też pan teraz, dzieci nawet w to nie uwierzą.
Nie.
To, <laughs> to nie, nie, nie. No to w takim razie do finału przechodzą nowaliki.
Brawo.
Tak jest. No, nie, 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 nie. Nie, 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 proszę się tutaj nie, jakoś tak nie krępować z, tym, z tymi brawami oczywiście. Ale oczywiście zanim przejdziemy do finału, to kolejny suchy dowcip. E, tym razem o Nowym Sączu. Na rynku w Nowym Sączu sobie siedzi baca. Gdzieś tu zresztą był, przechodził przez Nowy Sącz. No i z takim kijkiem, z taką szmatą wymachuje sobie pod ratuszem, przechodzi turysta i się pyta, baco, a co wy w ogóle robicie? A żyrafy odganią. Baco, ale w Nowym Sączu nie ma żyraf. No i działa, nie?
Tak. No więc przejdźmy już do finału. Zasady są ogólnie znane, nie będziemy przypominać. Zapytam tylko, w jakim składzie wystąpicie w finale.
No wiadomo, no pierwszy zagram oczywiście ja.
No jak zawsze, nie dziwię się.
A kto drugi?
Zawsze pierwszy na piedestał.
Kto ma mikrofon, ten ma władzę.
A kto drugi? Kto drugi?
Oj tak.
Oczywiście mój kolega Patryk.
A, to zaskoczenie, zaskoczenie.
Dziękuję za łaskawość, kapitan.
Ale w takim razie, skoro tak, zapraszamy pana Patryka do naszego kącika muzycznego. Tylko ostrożnie, bo mieli w skansenie ostatni taki. Tam proszę do kącika, ona tam tańczy dla mnie, także... Także spokojnie, dobrze. No więc finał, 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 finał. Oczywiście wiadomo, piętnaście sekund, pięć pytań. Zasady są proste.
Mhm.
Zaczynamy. Gotowy?
Tak, tak, jestem gotowy.
Uwaga. Dlaczego sołtys Ptaszkowej orze pole w kółko?
Dla lepszego efektu.
Dlaczego w Ptaszkowej wszyscy chodzą w kaskach?
Dla bezpieczeństwa.
Kiedy Trabant osiąga maksymalną prędkość?
Ha, na autostradzie.
Od czego herbata jest słodka?
Od cukru.
Jaki jest najlepszy środek na łysienie?
Szampon.
No, zobaczymy, zobaczymy. A nie, nie zobaczymy. Zasady zmieniliśmy, żeby wyszła wyższa temperatura po to, żeby no po prostu się nam fajnie tutaj robiło, tak? Na sam koniec, jeżeli jeden pan i drugi odpowiedzą, wtedy sprowadzimy, zobaczymy, jakie są prawidłowe odpowiedzi. No teraz będzie nieco trudniej. Zapraszam już pana Patryka. Fajne rytmy?
No, może być. Mogłeś bardziej skoczyć.
No, dobra, oddaj.
No. Co za pazerność. Nawet w telewizji polskiej.
To nie moje, to jest, to jest tutaj na wyposażeniu. dwadzieścia sekund, jak powiedziałem, jeśli coś się powtórzy, będzie taki artystyczny dźwięk, takie coś mniej więcej, takie coś, ale nie sądzę.
A?
Albo tak bardziej...
A?
Mhm. W aucie.
O.
E, nie. <laughs> To nie to.
Aha, no.
To nie ten teledysk, dobrze. Zatem dwadzieścia sekund. Gotowy pan?
No.
No, uwaga. Dlaczego sołtys Ptaszkowej orze pole w kółko?
No bo...
Znowu myśli.
No, myślę.
Boli.
No. Ja myślę, że no... No, na złość sąsiadom na pewno, no tak.
Tak, tak, na pewno.
No.
Dlaczego Ptaszkowi wszyscy chodzą w kaskach?
<laughs> Proste, bo modne.
Mhm. Kiedy Trabant osiąga maksymalną prędkość?
No jakże to, panie, no wodnicy.
Ale nie ma. A, nie na tej.
Ale będzie.
Od czego herbata jest słodka?
Hmm.
Dłużej tego zegara nie zatrzymam.
E, łod, łod miodu?
Ład miodu, dobra. Jaki jest najlepszy środek na łysienie?
He, wiem. E, jajo i olej ryc- z rycyny.
Tak, stop czas! dziewiętnaście sekund, ledwie pan się zmieścił. No, niedużo brakowało, niedużo.
Aż dziękuję.
U nas zwroty akcji jak na walkach ślimaków, naprawdę jest naprawdę... Co zobaczyć? Zobaczmy, jakie odpowiedzi, skonfrontujemy to z tym, co powiedzieli ankietowani. Pierwsze pytanie, dlaczego sołtys Ptaszkowej orze pole w kółko? Panowie odpowiedzieli, że dla lepszego efektu i na złość sąsiadom, a ankietowani uznali, że bo kupił w koniu, konia w cyrku.
Nie ma E, ankietowani to ci, co tu na sali siedzą, także się nie narażać.
A, to a, no.
Dlaczego ptaszkowie wszyscy chodzą w kaskach? Panowie powiedzieli, że dla bezpieczeństwa i że... To naprawdę jest modne?
No.
To czemu macie takie dziwne kaski?
Bo to z Włoch przyszła ta moda.
A.
Nowość.
To jest taktyka w grze.
Mm. Dobrze, ale nasi ankietowani odpowiedzieli, że dlatego, bo w telewizji zapowiedzieli, że ma spaść ciśnienie.
Co?
No. Kiedy Trabant osiąga maksymalną prędkość? Panowie twierdzą, że na autostradzie lub na obwodnicy. I niby tak, ale nasi ankietowani uznali, że Trabant jedzie najszybciej, jak się go holuje. Także...
To jest racja, no nie pomyśleliśmy.
A można go holować po autostradzie, więc... <laughs> Od czego herbata jest słodka? Od cukru lub miodu? Według ankietowanych od mieszania dopiero. A spróbuj se nie pomieszać.
Nie wolno się śmiać.
Jaki jest najlepszy środek na łysienie? No, pan Grzegorz stawiał na szampon, a pan Patryk na medycynę naturalną, czyli jajko i olej rycynowy, a tymczasem wiadomo, że najlepszy środek na łysienie to środek głowy. Także niestety, niestety tym razem się nie udało. Ale brawa jak najbardziej zasłużone. Gratulujemy wszystkim naszym graczom. Na koniec zapraszam na piosenkę i proszę na scenę wszystkich dzisiaj występujących.